Dobry wieczór, ja nazywam się Jan Minkowski i dzisiaj jest ze mną
Paulina Surmacz, doktorantka Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Pracę swoją realizuję w Katedrze Chorób Dużych Zwierząt z kliniką, a tematem mojej pracy jest analiza parametrów nasienia oraz biomarkerów potencjału rozrodczego i zamrażalności nasienia kozłów w aspekcie zachowania bioróżnorodności, a promotorem mojej pracy jest doktor habilitowany nauk weterynaryjnych Sławomir Giziński, specjalista rozrodu i andrologii oraz promotorką pomocniczą jest doktor Monika Petraitis-Gołobow.
Paulino, brzmi to niesamowicie ciekawie. Chciałbym spytać, co zainspirowało Cię do podjęcia tego właśnie tematu badawczego, co zainspirowało Cię do tej konkretnej realizacji?
Inspiracją do moich badań naukowych, generalnie do całej naukowej ścieżki, była hodowla psów moich rodziców. Już wtedy rozpoczęły się moje zainteresowania związane z reprodukcją zwierząt i tam napotkałam wiele problemów, które chciałam rozwiązać. I zaczęłam je rozwiązywać podczas swojej pracy inżynierskiej, magisterskiej, a do samego zagadnienia kóz i, i zainteresowania tym tematem zainspirował mnie lekarz pracujący w naszej katedrze, Maciej Perzyna, który jest nieocenioną pomocą w moim doktoracie. I tutaj właśnie razem pracujemy nad, nad tym badaniem.
Okej, brzmi to ciekawie. Chciałbym spytać, jak Twoje badania wpisują się w cele zrównoważonego rozwoju? Możesz powiedzieć nam coś na ten temat?
Przede wszystkim celem mojej pracy doktorskiej jest stworzenie banku nasienia, który świetnie wpisuje się w cele zrównoważonego rozwoju, ponieważ zachowujemy tutaj bioróżnorodność, walczymy z chowem wsobnym, a przy okazji zwiększamy pulę zasobów genetycznych tego gatunku, zwracając uwagę na różne rasy.
Okej, to jest niesamowicie ciekawe. Padło słowo klucz chów wsobny. Mogłabyś nam przybliżyć to pojęcie i powiedzieć, dlaczego jest ono niekorzystne i może wyjaśnić, jak jest związane z y, terminem, z pojęciem y, inbredu?
Chów wsobny to bardzo bliskie kojarzenie osobników. Jest o tyle niebezpieczny, że może powodować wiele chorób i problemy z leczeniem później w dalszy, na dalszych etapach z tymi zwierzętami. Więc właśnie tutaj, e, mówiąc o inbredzie, mówimy właśnie o chowie wsobnym, czyli bliskim krewniaczym kojarzeniu zwierząt.
Okej, o ile dobrze rozumiem, takie bliskie kojarzenie jest zazwyczaj związane z y, pojawianiem się cech fenotypowych tych niekorzystnych, tych, których nie chcemy obserwować, y, i generalnie z osłabieniem gatunkowym w obrębie danego stada, w obrębie danej grupy zwierząt.
Tak, recesywnych.
Mam rację?
Dokładnie tak.
Rozumiem. Paulino, chciałbym spytać, jak z Twojej perspektywy badania, które realizujesz, mogą wpłynąć na rozwój dziedziny, w której pracujesz lub na szerszy kontekst społeczny bądź technologiczny?
Ostatnie lata pokazują coraz większe zainteresowanie wyrobami związanymi z koziarstwem. Dlatego te badania są o tyle istotne, że chcemy wprowadzić coraz więcej nowych osobników do naszej polskiej puli genetycznej. Tworząc bank nasienia, będziemy mogli sprowadzać nasienie z zagranicy i tym samym zapładniać samice u nas, tworząc coraz większy zasób genetyczny dla danej rasy. I tak samo w drugą stronę. To my będziemy mogli wysyłać nasze rodzime rasy, naszych rodzin, rodzimych samców dalej w świat.
Popraw mnie, jeśli się mylę, ale zwiększenie bioróżnorodności, zwiększenie tej puli genetycznej sprawia, że zwierzęta będą dysponowały szerszym wachlarzem możliwości, będą bardziej odporne, bardziej wydajne i generalnie będą wykazywały więcej tych cech mm, pożądanych z perspektywy, z punktu widzenia hodowcy. Mam rację?
Dokładnie tak. I pod względem fenotypowym, czyli pod względem wyglądu, ale też pod względem genetycznym, zdrowotnym. Zdecydowanie tak, po to to robimy.
Rozumiem, czyli de facto możemy powiedzieć tutaj o pewnej jasnej ścież- ścieżce aplikacyjności, tak? Chciałbym spytać, jakie innowacyjne podejścia lub technologie zastosowałaś w swoich badaniach?
Przede wszystkim w mo-, w moich badaniach wykorzystuję system komputerowej analizy jakości nasienia. System CASA pozwala nam dokładnie opracować badanie nasienia i wyselekcjonować je w taki sposób, aby krioprezerwacja, czyli sposób mrożenia nasienia, wyszedł jak najbardziej efektywnie.
Okej, padło słowo krwio, krioprezerwacja. To trudne pojęcie. Czy mogłabyś przybliżyć nam, co ono oznacza? Bo nie oznacza ono jedynie zamrożenia próbki, prawda? Ten materiał musi być przygotowany, ten materiał musi być zdolny do bezpiecznego zamrożenia i przede wszystkim musi zachować żywotność po rozmrożeniu. Mogłabyś uchylić rąbka tajemnicy i opisać nam ten proces?
Dokładnie. Krioprezerwacja to proces, w którym chcemy w taki sposób zamrozić nasienie, aby dało się wykorzystać w, na dalszym etapie. Nie ma tutaj terminowości. Jeśli dziś zamrozimy dane nasienie, może być wykorzystane zarówno za tydzień, jak i za lat dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt. Jest to tyle ważne w kontekście bankowania nasienia. No i tutaj rzeczywiście do stworzenia takiego rozrzedzalnika, który wykorzystywany jest do mrożenia nasienia, potrzebujemy pewnych substancji, które będą chroniły plemnik, tutaj akurat tych krioochronnych substancji, po to, żeby później mógł być wykorzystany dalej.
Okej, to jest szczególnie ważne z perspektywy tworzenia biobanku, tak? Bo przecież tamten materiał musi być odpowiednio zarchiwizowany, musi być odpowiednio wypreparowany do tego długotrwałego przechowywania, prawda?
Dokładnie tak. Co więcej, każdy gatunek mrozi się trochę inaczej. I tutaj właśnie jest problem w mrożeniu akurat tego gatunku. Będziemy w specjalny sposób dostosowywać elementy rozrzedzalnika oraz całe etapy Protokołu takiej krioprezerwacji do konkretnego osobnika. Czasami nawet, do, czasami nawet rasowo będą te różnice w tym, w jaki sposób należy zamrozić dane nasienia.
Rozumiem. Kontynuując, chciałbym spytać, jakie wyzwania napotkałaś podczas realizacji swoich badań, jakie pokonałaś, a być może jak walczysz z nimi teraz, jeżeli aktualnie się z nimi mierzysz?
Przede wszystkim największym wyzwaniem było przejście przez tonę literatury, która się pojawiała, szukanie odpowiedniego protokołu do kriokonserwacji nasienia. To było, to było duże wyzwanie, ponieważ niestety publikacje często pisane są w taki sposób, żebyśmy nie potrafili powtórzyć tych badań. Co jest oczywiście w mojej opinii błędem w sztuce, ponieważ publikacja powinna być napisana w taki sposób, żeby każdy mógł odtworzyć w laboratorium dany protokół. No i tutaj niestety trzeba było przejść przez ogrom tych prac i wyselekcjonować najlepsze, powtórzyć je w laboratorium, ale na ten moment efekty są zadowalające.
Bardzo mnie to cieszy. Brak transparentności jest niestety problemem powszechnym, znamy go w środowisku akademickim. Chciałbym spytać, jakie wnioski, te najważniejsze, płyną z Twoich dotychczasowych badań?
Przede wszystkim em, protokół, którego używamy, jest zadowalający. Na ten moment to główny wniosek. Jesteśmy teraz na etapie inseminacji pierwszych samic, które zostaną zainseminowane nasieniem przez nas zamrożonych i za moment będziemy wyczekiwać ciąż u naszych samic i mamy nadzieję, że niebawem urodzą się z tego tytułu małe kozy. Szczególnie liczymy na, na małe kozy w rasie kazimierzowskiej, bo jest to bardzo ciekawa rasa, która wyginęła po drugiej wojnie światowej, a nasza uczelnia S G G W w Warszawie odbudowała tę rasę, a teraz chcemy jak najlepiej prowadzić hodowlę tej rasy.
Czyli jest to właściwie bardzo ekscytujący czas. Podejrzewam, no i trzymam kciuki za powodzenie całego przedsięwzięcia. Chciałbym spytać, jak widzisz przyszłość swoich badań? Myślę, że podejrzewam, co możesz powiedzieć, bo troszkę Twoja poprzednia odpowiedź już nas w tym kierunku nacelowała, ale chciałbym wiedzieć, jaka jest ta szersza perspektywa, jakie są następne kroki.
Tak jak już powiedziałam, teraz czekamy na, na potwierdzenie ciąż u naszych samic, ale druga część mojego doktoratu to poszukiwanie biomarkerów potencjału rozrodczego i zamrażalności nasienia. Więc na, na ten etap właśnie będziemy się nad tym pochylać, nad znalezieniem takich biomarkerów, które będą w stanie nam wcześniej powiedzieć, czy dany materiał jest odpowiedni do zamrożenia, czy jednak nie powinniśmy się nad tym skupiać i znaleźć lepszego samca.
Rozumiem, to jest, to jest na pewno aplikacyjne, rozumiem też motywację, która stoi za takim biomarkerem, bo moglibyśmy po prostu szybko prowadzić screening w kierunku tych najlepszych dawców, tych najlepiej predestynujących.
Ostatnie pytanie nie jest techniczne, nie jest technologiczne, nie jest też naukowe, bardziej ma wydźwięk społeczny. Chciałbym spytać, jakie rady dałabyś innym młodym badaczom, którzy chcieliby podjąć podobne mm, obszary badawcze?
Przede wszystkim szukać współpracy w ośrodkach naukowych, na przykład w naszym. My bardzo chętnie przyjmujemy zawsze młodych, ambitnych naukowców do pracy. Zakład Rozrodu Zwierząt i Klinika S G G W chętnie podejmuje współpracę z różnymi młodymi badaczami, nie tylko młodymi, ale przede wszystkim powiedziałabym też, że istotna jest współpraca z hodowcami. Tak naprawdę to oni dostarczają nam największy, największą ilość materiału, prób, więc tutaj to. Oraz podejście, które jest nieco mottem w moich badaniach, czyli nauka dla praktyki. I myślę, że to jest coś, co powinno przyświecać badaniom młodych naukowców w kontekście badań nad weterynari-, weterynarią czy medycyną.
Okej, rozumiem. Spróbuję, podejmę tą próbę podsumowania Twojej wypowiedzi w dwóch, może trzech słowach, czyli stawiamy na aplikacyjność, współpracę i kontakt pomiędzy tym światem naukowym a światem odbiorców technologii i rozwiązań, nad którymi pracujemy.
Dokładnie tak, bo istotą jest to, żeby wspomóc rolnictwo, rolnictwo ekologiczne.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Życzę samych sukcesów i na tej płaszczyźnie naukowej i prywatnej. I dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję.